Hej Michasiu, dzisiaj nagrałaś ten filmik. Ja nie wiem, kto to jest, ale widziałam, jakby była taka inna twarz. Chciałam ci powiedzieć, Michasiu, że ja oglądam codziennie. Jesteś najlepszą youtuberką na całym świecie. Chciałam, żebyś nowe filmiki nagrywała. Bo dzisiaj to był bardzo fajny filmik, ale jeszcze go nie dokończyłam. Michasiu, jakbyś chciała, to będziesz mogła zobaczyć, jakie ma filmiki. Chciałam, żebyś nagrała też o mnie, bo chciałam, żeby też, chciałam, żeby mogła też takie rzeczy zrobić, ale jesteś najlepsza, Hasiu. I ja cię pozdrowię. No już nie oglądam w ogóle prawie bajek. Ale ciebie to tylko będę oglądać. Jesteś po prostu najlepsza. Ja tylko oglądam ciebie. Bardzo fajne macie pomysły. Mam nadzieję, Michasiu, że ty będziesz grzeczna i mam nadzieję, że będziesz najfajniejsze filmiki nagrywać. I mam nadzieję, że może zobaczysz moje filmiki, bo wiesz co, chciałam, żebyś pokazała widzom moje filmiki. I pozdrawiam cię. I jeszcze chciałam ci powiedzieć, chciałam cię zapytać, gdzie ty mieszkasz, bo ja bym chciała do ciebie przyjść. Nie wiem, czy jesteś duża, czy jesteś jeszcze mała, ale chciałam przyjść do ciebie, bo i ty jesteś moją najlepszą przyjaciółką na świecie. I chciałam powiedzieć, że ty takich fajnych filmików nagrywałaś, ale chciałam ci zapytać, czy ty ten filmik nagrywałaś dzisiaj? Bo jesteś najfajniejsza.
I już bardzo dużo filmików miałam. I ty jesteś najfajniejsza. A znasz Hejkę Tulenkę? Bo ja znam. Ale wiesz co? Bo i ty byłaś w parku, byłaś w basenie, tutaj, tam gdzie ja byłam. I chciałam powiedzieć, że ja się nazywam Nadia i mam 7 lat. Mam 7,5 lat. I dziękuję ci, że jesteś taka fajna. I bym chciała obejrzeć na przykład filmik, jak mnie pozdrawiasz, jak ja mówię tylko do ciebie, Michasiu. <clears throat> Jesteś najfajniejszą youtuberką. Twoją koleżankę też znam, ale nie wiem, ile ma lat. Michasiu, pozdrawiam cię, bo ja mam dla ciebie prezent. I mam dla ciebie paczkę z prezentem. Bym chciała ci ją przesłać do Michasi. Bym chciała ci dać ją, bo ona jest najlepsza. I bym chciała do ciebie przyjść i chciałam, żebyś ty do mnie przyszła. I chciałam, żebyśmy sobie nagrały filmik. Ale ty chyba mieszkasz chyba, bo ja nie wiem, gdzie mieszkasz, ale mi się wydaje, że mieszkasz gdzieś. Bo nie wiem, czy ty mnie widziałaś. I <clears throat> ja jestem już duża. I to bardzo duża. I pozdrawiam cię, Michasiu. To pa, Michasiu. Pa, pa.